Pana. No, pana inżyniera Żarnowskiego. No? Tak pana. Dziabla tak strasznie fałszuje. Czy pan inżynier Żarnowski? Tak. Bardzo mi przyjemnie. E, Cóż to za idiotyczne, głupie żarty. Co pan chce? Chcę się panu przedstawić. Julian Kwiatkowski. Jest. Żarnowski. No i co jeszcze? Ale prędko, gadaj pan, bo nie mam czasu. Ja także. Proszę. Hmm... Masz, baborę duty? To pan na praktykę. Do mnie. Mhm. Hm. Panie, czy ja wyglądam na Belfra? Raczej na kominiarza. Dziękuję za komplement. A w ogóle co pan umie? Prawie nic. No, na początek to wystarczy. Skończył pan coś? Dwadzieścia lat. A oprócz tego? Politechnikę. Więc co mam robić? Na razie nie przeszkadzać. A poza tym? Bluć i łapać. A w przerwach? W przerwach może się pan przyglądać, i tak pan nic nie zrozumie. A może jednak. Tak. A co pan majstru wie? Wynalazek. Jaki? Maszyny do wyrzucania nieproszonej gości przez okno. Psiak. Bo... O co chodzi? A co pana to obchodzi? Nie zaskakuje, no. Jak pan chce, żeby zaskakiwał, kiedy palec rozdzielczy leży na ramię, zamiast w rozdzielniku? Rzeczywiście, a to idiota ze mnie. No, wiesz pan, panie ten, no... Kwiatkowski, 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 Kwiatkowski. Tak, on wcale nie jest taki głupi, na jakiego wygląda. Dziękuję za komplement. Proszę bardzo.